Ale ładna brameczka, co?
Tak, zajebiste.
No ale nie leciało, nie?
Nie.
No nie leciało, ale brameczka, a.
Siema, witam was w odcinku z nowej serii na kanale, czyli Rocket League. I co, tak jakby w skrócie powiedzieć, to będzie seria e, tak jakby do chwały, czyli dopóki nie zdobędziemy najwyższej rangi, albo oczywiście do znudzenia. E, najczęściej to oczywiście będzie grane duo, tak jak zobaczycie w tym filmie, najlepsze momenty oczywiście. I co, zapraszam was e, do oglądania pierwszych momentów. I odcinek będzie pojawiał się tak naprawdę raz na dwa tygodnie, żeby te momenty jak najlepiej skumulować, bo ten pierwszy odcinek jednak tak na szybko. Więc co, nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
A bo my gramy. No myślę, żeby się znalazł.
Aha!
Zajeb- zajebiście, że ci poszło.
No dzięki.
A bo my gramy.
Later.
No właśnie. Dlatego to nie jest tryhard.
Raczej nie.
O, i co gol będzie? Tak nie mów nawet. No nie, no czemu to jest super?
Jeszcze, jeszcze szczurzysko po ziemi.
Matko jedyne, nie.
Nie ma, trzy na trzy.
Nie, nie, nie.
trzy na trzy takie gole wpadły.
No nie!
Later.
Ludzie w internecie nie kłamią.
Nie, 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 wychodzę. W tym momencie wychodzę, nie wracam do tej gry dzisiaj.
Ej!
Wychodzę, nie wracam. No nie, no i G G.
No.
Opuść mecz.
No, puść mecz.
One eternity later.
I jeden.
Nie, no nie. Opuść mecz w tym momencie.
No ale to, to bez... Dobra. Jakby...
Matko, myślałem, że to też obroni, nie?
Jakby to obronił, to płacz.
Już il...
Later.
Okej.
No jak on to broni? Dobra jest.
Ma.
Twoja.
I co? Gówno.
O, tak. Jakie to są bobasy.
No ale że strzeliłem gola bez asysty, co ty robisz, Granek?
Ha.
One eternity later.
Ja.
Okej.
No.
Który raz już dzisiaj? Eza. Sy.
Dobra.
Po jakim świetnym golu.
Uważaj.
Nie. No ja sobie odwracałem już się.
W sensie z tej wolnej takiej. Sam wiesz, że to nie jest najprostsze.
Eza. Ogólnie, że gryziony jest to.
To.
Aj. <laughs> To też. To też może być. O!
Masz.
O. No jeszcze jakby to zdjął, to bym wyszedł w tym momencie.
No.
Later.
On teraz jedzie do piłki, stary.
Nie jadą, no.
Tak jest!
O. Ale za...
Lepiej się nie dało.
Próchnął.
Ładuj. Pięknie.
No jak na tym filmiku to ja nie mogę się słuchać, stary. Nie, nie, nie.
Mam.
Nice. No i teraz trzeci, nie?
One eternity later.
Ehe.
O!
Ale nobas.
Jeszcze jak?
O! Ale mną jak... Ale mon, jakie zgranie, patrz! Ale pograne.
No to swoją drogą.
O. Matko. Może dlatego nie chcą?
Chyba... Może, może my wyjdźmy.
No nie dałem im, bo jeszcze by nadzieję poczuli, wiesz?
Matko boska.
Ojej, ojej.
Tak to by weszło w okno. Ale może być.
No jest. Ale ładna brameczka, co?
Tak, zajebiste.
No nie leciało, nie?
Nie.
No nie leciało, ale brameczka, a. O, dzięki.
<laughs> Myślałem, że tego nie trafi.
Też tak myślałem.
Okej.
Co?
Jasp.
My, my we dwóch tak skoczyliśmy. Lepszy.
One eternity later.
Suck my chup chupa chups.
Okay.
Suck my chupa chups.
O, czemu to się nie wybiło, przepraszam.
Later.
Nie no.
No nie trafiłem w piłkę.
Jak to się dzieje? Możesz przestać?
Raczej nie.
<laughs> Ej. A.
Later.
Takie strzały to samo można Silverze dawać.
Okej.
Later.
Nie no, odbiłem się od poprzeczki. <laughs>
Mhm. Nie wiem, chyba no. Nice.
Gdzie nie pasuje.
Nice.
<laughs>
W porównaniu do ciebie, ja cię chwalę.
Najbardziej ironiczne nice, jakie słyszałem kiedykolwiek.
Nice. To już nie moja wina, że nie umiesz ironii rozczytywać. Nice.
Later.
Nie, no ale swoją drogą, że nawet nie dopuścili w sumie do niczego groźnego.
Tak się jeden na dwa gra.
No, masz rację. Ciężko ma, ciężko miałem w tym meczu.
<laughs> No, ja, ale ja, ja wiedziałem, że to tak to powiedziałeś. Zaśmiał się ze swojego żartu jeszcze, chochlik.
Ach, ty chochliczku.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.